Cześć, w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o różnicach i stoczymy taką wojnę, który kanał do publikowania wideo jest lepszy, lepsiejszy, czy YouTube, czy TikTok. Trwa wieczna wojna, niektórzy mówią, że TikTok to jest gdzieś tam najnowocześniejsze medium i wszystkie inne będą umierać. Zobaczymy, jak radzi sobie pod tym względem także YouTube. Słuchajcie, przede wszystkim, jeżeli raz opublikujesz film na YouTube, to on żyje przez kilka lat. W przypadku TikToka ten film będzie żył zazwyczaj jeden dzień, może 2 dni. Jak będzie to super TikTok, to będzie w stanie żyć przez kilka tygodni, ale umówmy się, z YouTube'em nie ma szans. Więc tutaj mamy coś takiego jak żywotność filmu. Evergreen. W przypadku TikToka te filmy żyją, wpiszmy sobie tam 1-2 dni. I słuchajcie, to nie jest tak, że będę oceniał, który kanał jest lepszy, bo obydwa są super. Tylko musimy dopasować komunikację na jednym i drugim tak, żeby się to wzajemnie uzupełniało. Na YouTubie ciężej jest dotrzeć do nowych widzów. Ciężko dotrzeć do nowych widzów. W przypadku TikToka jest to banalnie proste. Łatwo dotrzeć do nowych odbiorców treści. I co jeszcze? Czyli ten algorytm jest dużo bardziej łaskawy, ale film opublikowany na YouTubie będzie tylko na YouTubie, czyli brak recyklingu treści. Film stworzony pod TikToka nie dość, że nauczy cię lepszego montażu, bardziej będziesz osobą kreatywną, da ci takiej wiedzy montażowej i twórczej, to jeszcze jest recykling treści, ponieważ ten sam materiał możesz opublikować w 3 miejsca, nawet w 4. TikTok, Reels, Instagram, Reels, Instagram, Reels, Facebook i Shorts, YouTube Shorts. W 4 miejsca możesz opublikować ten sam materiał i zyskać zasięgi w wielu, wielu miejscach. W przypadku YouTube'a tutaj mamy brak możliwości recyklingu, ale za to na YouTubie mamy wspaniały watch time, czyli użytkownicy są zaangażowani dużo większą ilość czasu, watch time 10 razy większy. Watch time, tutaj damy watch time słaby. YouTube ma większy potencjał sprzedażowy, influencerzy mają większą wartość, czyli tutaj większy potencjał sprzedażowy.
TikTok bardziej jest fajny, jest do sprzedaży na przykład różnego rodzaju gadżetów. Niższy potencjał sprzedażowy. Dobra, dzięki YouTube'owi i TikTokowi na pewno nauczymy się montażu, ale na TikToku nauczymy się lepiej montować. Lepiej nauczymy się montażu. Możemy napisać gorzej, <laughs> nauczymy się montażu. Obie te platformy są świetne, tylko musimy umieć uzupełniać treści zarówno tutaj, jak i tutaj. Dobra, dajmy sobie plusy i minusy. Plus. Żywotność filmu Evergreen. Dobra. Czyli tutaj wygrywa YouTube. Ciężko dotrzeć do nowych widzów, brak recyklingu treści, watch time jest większy, większy potencjał sprzedażowy, czyli 3 plusy. A w przypadku TikToka mamy tu jeden plusik, drugi plusik, trzeci, lepiej nauczymy się montażu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, czyli mamy po 3 plusy, czyli tak naprawdę by tu był remis. O, nawet nie ma takiej minki, możemy dać taką, ale o to chodzi w naszym działaniu w social media, aby ze sobą łączyć te dwa kanały, czyli przekierowywać ruch z krótkich formatów na długie YouTube'owe i na YouTubie dokonywać konwersję, czy to na listę mailową, czy to sprzedając produkty standardowo w e-commerce, czy to sprzedając bezpośrednio usługi. W tym tkwi cała siła, że my te dwa kanały ze sobą łączymy, a nie jesteśmy albo tu, albo tu, albo tu. Wiadomo, na początku łatwiej się skupić na jednym kanale i TikTok ma tą niższą barierę wejścia, bo rzeczywiście w dłuższy format jest ciężej wejść, ale znowu ten montaż jest bardziej wymagający na TikToku, więc ta bariera wcale nie jest taka niższa. Wiadomo, łatwiej jest nakręcić film 15-sekundowy niż dłuższą formę, no ale mimo wszystko ja bym tutaj nawet nie zapisywał w tej kategorii, że niższa bariera wejścia, bo wszystko wymaga wiedzy i zaangażowania. Z TikToka, gdzie mamy wyższe zasięgi i łatwą prostotę dotarcia do nowych widzów, kierujemy sobie ruch na YouTube'a, tam dokonujemy już takiego większego watch time'u, ludzie siedzą na naszych treściach po kilkanaście minut, oglądają kilka filmów, więc wyjdzie nawet godzina spędzają z naszymi treściami i dokonują transakcji, wykorzystujemy listy remarketingowe z YouTube'a. To by było na tyle. Pozdrawiam Cię serdecznie, Tomasz Guzik, marketing i sprzedaż. Cześć!